Cześć, z tej strony Mr. Julian i dzisiaj jest ze mną Oliwia. I w tym odcinku pokażemy Wam, jak zrobić lemoniadę. My mamy taki kubek, lejecie trochę, tak ile chcecie wody, oczywiście.
To ja przyniosę cukierki.
No, ciutkę mi się przelało, ale powinniście wlać od 4 do 5 łyżek takiej cytrynki. Możecie też wycisnąć. Wsypujecie dwie łyżeczki cukru. Dobrze mieszacie, żeby ten cukier się rozpuścił, bo jeżeli ten cukier się nie rozpuści, będzie straszliwie kwaśny. Mówię wam, nie próbujcie.
On już próbował.
Można też sobie ukroić cytryny tak tutaj.
Tak na bok.
Tylko że my nie mamy i nie zrobiliśmy, więc można też grejpfruta, jak ktoś chce. Dobra, słuchajcie. Nie zapomnijcie komentować, subskrybować, lajkować. Cześć!